Cześć, siemanko, tutaj Kostek bez Kostek i zaczynam taką nową serię. Tak spróbować, tak jakiś symulator demolki <laughs> sięgnąłem, nie wiem, ten już trochę pograłem, trochę już ogarniam i tak dalej. Tutaj mamy właśnie drugą grę. No, znaczy drugą, tą grę sobie zaraz weźmiemy. Ale tak wstępnie, no to takie będzie taka poboczna jakaś seria, nie wiem jeszcze jak to wyjdzie i w ogóle. Ale coś tam, coś tu porobimy. Dobra, się coś chciało. I tak. Dajemy na łatwe. Dobra, dobra, coś się, nie wiem co to było, ale klikamy start. No i tak, i ogólnie całe ten będziemy wszystko robić w mieście. Posługiwać się tam będą jeszcze sklep i w ogóle. No, siedziba totalnej demolki. Tutaj mamy samouczka. Tamten, no tutaj dom. A jeszcze nie sprawdzałem, czy można tam wejść. A. I co, i tyle. Dobra. Witaj, tak, tak, tak. Dobra, mniejsza i ten. I biegniemy. O. Taki sprint. I idziemy do tutaj. Na ten, od razu. Naprawdę. Nie chcę opuszczać, ale muszę wejść i do samouczka pójść. Ach, ten młotek. No i tutaj będziemy mieć później właśnie takie maszyny. A potem do sklepu pójdziemy. Jak pójdziemy już samouczka, to do sklepu, to zobaczycie. Te kule burzące w ogóle, to jest mini koparka chyba, czy coś. Nie jestem pewien. Tutaj ten młot burza, kula wyburzająca. To będzie spoko. A, start, dobra. No i młot jedyneczką. I mamy młotek. Pięknie. Ojej, ale hardcore. Teraz ścianę. Dobra. Taki inny trochę ten mur. Ojej. Naprawdę. No. <laughs> No dobra. No. <laughs> Kowanie gry. No i tutaj zwalenia. A, zniżką wtedy. A.
Aha, o to chodzi, dobra. Jeju. A jakby tak... <laughs> No. Kaski są obowiązkowe, dobra. Ale ja nawet nie widzę siebie, więc nie wiem, może jest w ustawieniach albo coś, ale... Co jeszcze tam jest coś? Ojej, jeszcze tam jest. Biegniemy. Jeju. Tak, ta gra powstała chyba... Nie jestem pewien, ale... Czy mam na X tyle aż tak źle coś tam zrobiłem? Wow, dobra, aha, bo w kaskach, bo może to przez to, że... Czy on mi teraz liczy? Co? Aha. Ogarniam, czyli ja się... No ja nie czytałem, misja nieudana. Dobra. What? Aha. Czyli coś źle. A nie czytałem do końca, więc nie wiem. Ale dobra, mamy poziom w ogóle? Zerowy. Kurczę, jeszcze raz trzeba naprawdę. Albo może pójdziemy minikoparką. No tego nie mam jeszcze, ale minikoparką możemy. Minikoparka jest lepsza. Tutaj poziom jakiś wejdziemy i w ogóle. Ojeju. Dobra. Biegniemy. Trzeba wejść. O, tutaj można. Dobra, dobra. O, tak to jest tutaj. Jeju, ale na wolno jest. I na przykład... Ja. Dobra. Tutaj na przykład. Ciekawe. No tutaj to trzeba się pomęczyć. Wiadomo. No tutaj ten. Okidoki. O. Pięknie. Dobra.
Okej, tu jest pierwsze. Teraz tutaj jeszcze może. O. Dobra, to nie ucieka. Teraz, no. No kurde. <laughs> No nie. Dobra, rozwalamy to tutaj. Dobra, i jeszcze tutaj ostatni. Ostatni ostatni. Tak, rozwalamy to znakomicie. No. Trzeba to tutaj. Bo o. Rozwalę tam jedno przy okazji, coś tam zniszczę. Dobra, powierzchnia zniszczona. Dobra, znakomicie, no dobra. Tam zrobimy. O, misja ukończona, yeah! Woohoo! Dobra. I teraz jak będziemy mieć jeden poziom, to już będziemy mieć normalne misje. I tak, pierwszy poziom. To zrobimy misję, pójdziemy tutaj. Potem już ten, ale to przełom, start. I tutaj będzie kilka ścian do wyburzenia i tam będzie można jeszcze takie coś zbierać, taki metal czy coś takie, gruz po prostu. Ale ja tu po prostu chyba, no po prostu, cały czas po prostu. Ale ja zrobię cięciu, no. Ja jedną tak wyburzę ścianę, żeby wam pokazać, jak to jest. A potem wszystkie inne ściany wyburzę, bo to już tak będzie trochę monotonne z tym, więc tak. No, wyburzaj to. Można przejść się nie da, nie? Przy tym można to w sumie zrobić. I to się zapadnie później. Taka tam grafika w tej grze. Znaczy w filmie. Pięknie. Dobra. Nie wiem, czy to trzeba całą zniszczyć. Więc tak, ja tu poniszczę sobie wszystko i w ogóle i się zaraz zobaczymy, więc 3, 2, 1. Dobra, jesteśmy i tak, już zrobiłem, mimo że po prostu całymi ścianami wyburzałem i za to już dostałem maksimum kasy, chociaż za to, ale też dostaję kasę. Ale dobra, to już takie, żeby można było przejść, zrobię. I o, fajnie coś odkryłem. Dobra, już można przez to przechodzić. No, <laughs> ściana wyburzona. I to są właśnie takie stare rzeczy, takie, które się nie da chyba nawet zniszczyć. I schodzimy na dół. O, telewizorek. Piu!
Potem to będziemy chyba cały budynek już cały czas wyburzać. Bo... A tutaj można wyskoczyć? A ja wyskakiwałem wtedy z góry, dobra. I to schodzimy jeszcze na dół, dobra, i jesteśmy... Yeah! I teraz idziemy stąd. Jak to zrobić? Dobra, zakończ. Tak, i tak już zrobiliśmy kasy, mamy dużo nawet, to sobie kupimy młot. Automatyczny drugi poziom. To idziemy teraz tam. No, zasłaniam to. Nie ma tych. Takich samochodami też się buguje. On teraz zakręci. No, wiedziałem. <laughs> I następny też zakręci. Na bank. Nie można nawet wchodzić w samochód i w ogóle taka blokada jest po prostu. No. Automatycznie one zakręcałem, jak idę w stronę nich. To takie dziwne trochę. Nie namęczyli się zbyt długo nad tym. O, i tutaj mamy właśnie takie różne rzeczy. Chodzimy, tu mogę właśnie młot pneumatyczny, potem jest... Najpierw jest szerszeń, nie, najpierw jest wilk, potem szerszeń, potem mini koparka, mini ładowarka, koparka kołowa, no i takie tam różne sobie możecie przeczytać. Wystopować i tak. I kupujemy sobie to. Za 3000. No. To już posiadam. I idziemy chyba, muszę najpierw, nie wiem czy na samouczka, chociaż mam drugi poziom, to już nie muszę na niego chodzić. Jak będzie potrzeba, to będę wchodził, jak nie. I tutaj drugi poziom to jest wyburzyć ten taki budyneczek, ten taki mały. Na górze. Tutaj to dwójką, pięknie. Jak się jeszcze nie da było użyć, ale to... Tak przynajmniej myślę, że to tak będzie, że na początku młotkiem takim to tylko ściany, tym będzie tylko ten budynek, a potem pewnie, a tu jeszcze ten budynek będzie pewnie. Tamten i to wszystko. Jest tak, że to jest tak. To się trzyma bardzo też się buguje. Jeju. Co, nic? No. <laughs> Ale się trzeba namęczyć, ale to. Myślicie, to zapadł? No. No. Dobra. I potem można tak zrobić to. Proszę. Proszę, Teraz wystarczy coś pohasać sobie. No jeszcze tutaj trzeba jakiś ten... O! Wow, dobra. O. Pięknie. O, jeszcze tutaj było takie... Dobra. Nie wiem, czy to się trzeba. Nasiona i to jest niebezpiecznie, jak to zrobić. Jak nieudana, no. Naprawdę. Naprawdę lamić w to. A ja nie mogę. Na początku to bardziej ostrożny byłem, dlatego. Dobra. Teraz będę ostrożny. Przepraszam za wszystko. Dobra. Pędzimy. A tu się zobaczymy znowu, jak ten jak to zniszczy przecież, bo już widzicie, jak to zniszczyć, to nie potrzeba znowu ten, to zaraz się widzimy. Dobra, jeszcze tutaj rozwalę sobie. Ten się rozpadło na to. O! Tak mi rośnie X, dobra, rośnie X. O, tutaj jeszcze. O. Czy da się to tak rozwalić? Chyba nie. Tak, jeszcze raz. Już prawie. Tak, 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 tak. Jest, misja ukończona, ja. Dobra. No. Ale tak, chcemy. I robimy od razu. Przejdę trochę grę. Teraz mamy poziom drugi jeszcze dalej. Co mało expa. <laughs> Teraz to trzeba rozwalić, dobra. Mini koparką. Tutaj chyba X to nie będzie. O. A tutaj się trochę trzeba namęczyć. Ua. Ja nie mogę. To jest śmieszne. Dobra, tak, że coś się nagrałem, to też to jest się warto. Pójdę powoli, bo co jest tam jeszcze? O, dobra. La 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 la. Już klucz. <laughs> Takim nagraniem. Nie no, to jest O, co się zrobiło? To ma tak być. Tutaj zrobimy. Niszcz się! Tutaj ten kawałek. No co jest ten kawałek? Tak ma być. A dalej to są. Nie wiem, może chyba coś takiego nie być. Ciekawe i takie ten zniszczenie. No w sumie to. Ra. Będziemy jechać po dachu. O, nie. Tu tą ścianę można rozwalić. Szybko, niszczy. Już to jest ten. O, niszczy się. Bijemy to. Nie no, jedź. Dlaczego nie jedziesz? No, o. Aż to jak to wkurzyło się nasze ogłosi, to nie możemy do tego przejść. Super. O, pięknie padło. Ale coś tak się No, nie ruszy. No co jest? Jedź ty, koparko. Aha, to jest, to mi się podoba. O, dobra, dobra, dobra. Bierzemy sobie to. Tu było to, o właśnie. To się da rozwalić tym? No, jakoś da się, ale ciężko. A tu trzeba odregulować, jak to oczyścić. Jeju, ale się zdenerwowało wszystko. Trzeba tutaj to. To. Idź stąd, idź stąd, klocku jeden. Klocku. Trzeba oczyścić to. A teraz spróbujemy. O! <laughs> Ja mam na dachu. Lel. Dobra, jedziemy, niszczymy. Ja. O tak. Niszcz się. O. Ja jestem, za niedługo też będzie niedługo tak gierkę z kimś nagram, to i tak nie było. W ogóle kostkowe opowieści to ojej. Coś teraz przez ten tydzień nie wiem, coś... Znaczy nie miałem też w sumie czasu, ale to tak wyjątkowo przez te 2 tygodnie. No cóż. Nie miałem po prostu czasu. To było aż takie dziwne. Bo czasami mi się no nie chce <laughs> nawet wstawić filmik. Bo kostkowe opowieści tam nagrałem... Aha, to już tak zahaczyłem, dobra. Bo nagrałem ten tak na 38, nie, no jakoś tak na 38 minut. I kostkowe opowieści, a jeszcze nie miałem nigdy czasu ten wstawić drugiej części, więc jak to teraz oglądacie, to to jest pewnie ten odcinek, ten, to jest po kostkowych opowieściach, po 7. odcinku chyba to było 7. 108. Tak. No niszcz się, głupi budynku! Dobra, zaraz wrócimy, bo ja no... Albo nie, co tam po co? To już jest koniec, ale... Nie, ja myślałem, że to myślałem, że skończyli to. Jeszcze dotrwacie, dotrwacie. Ale coś zapomniałem o tym. Dobra, teraz już powinno naprawdę. Jeszcze tylko te ściany. Proszę, proszę, rozwalaj się kontener. Bo... Jeszcze są dziury. A coś są za dziurę te kontenery? Jeszcze nie wiem. Co dalej już nie poluje te kontener? Wow! No! Tak jest, <laughs> zakończone akurat. Idealnie. I prawie 10 tysięcy z rządu. Chcę. 1 z 6? LOL? To tyle ich tam było? Ojeju. Idziemy zobaczyć, ile ja mam kasy. Kapitał 58 tysięcy. Spoko.
Coś cofa? Słychać? Szkoda, że do środka nie można wbić. Na przykład. Kurde, nie można nic. Młotem wyciągnąć ani nic. No to będzie kiedyś nasze. Dobra, wbijamy. I tutaj szerszy poziom czwarty. Pff. Nie chcę puszczać gry. Ja nawet nie wiem, jak się wychodzi z takich tych. Trzeba kolejne misje robić, żeby mieć czwarty poziom, a potem piąty i tak dalej. A potem już na piątym czy na szóstym to już prawie wszystko można zbrać, ale potem to jest drogi po 120, po 150 tysięcy, po 200 tysięcy, no to już robiliśmy. Aha. C4. To robiliśmy? To jest trzecia, a my robiliśmy drugą. Nie, to jest druga, czyli to trzecią, czyli my to robiliśmy, czyli wstecz. Tutaj możemy zrobić, o właśnie tutaj. Ojej, trzeba jednak coś kupić. A one są od czwartego poziomu, czyli idziemy podekspić na samouczku. Czyli na tym trzeba podekspić, ja nie mogę. Do czwartego poziomu. Podekspić w symulatorze demolki. Teraz tylko, że ten. Tak? I tak możemy, a to tak. Takie tam. Wejście smoka. Tylko doprowadzę go nad tym? Wow. A, bo robię gdzieś tego. Robię tak? A. Wow, wow, wow. Yeah. Wow, wow, wow. Spokojnie. Zaraz się rozpadnie. Już się rozpadło. Teraz wystarczy zrobić. Co? Wow, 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 wow. Ogień skoczyć. Ja. Dostał K. Nie mogę mieć. Tam czasami BHP. Dużo.
Nie patrz. O, spadaj stąd. Okej. Jeszcze na to padł. Dobra, świetnie, miło. Co, koniec? O, misja ukończona, spoko. Mam nadzieję, że mamy czwarty poziom. Nom, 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 nom. 6400, no nieźle. Czy mam dalej ten? Dalej trzeci poziom. Co musimy jeszcze raz tam to zrobić? Bo to już nawet to... Nie chcę. Ale... Wiemy tutaj. Mini koparkę posiadam, spoko. A potem to już za 80 tysięcy, za 60 tysięcy. Masakra. O, czy to za 20 tysięcy materiał wybuchowy typ 3. Czyli 1 i typ 3. O właśnie, bo ja jeszcze muszę pokazać ten. Rozbijacz naddźwiękowy. <laughs> To ja nie mogę. Trzeba mieć na to milion. Tak, milion, no. Masakra. Ale to musi wymiatać, naprawdę. Milionik. A to było w sumie chyba tyle. Taki krótki odcineczek na razie i w ogóle. Więc jeśli wam się spodobało, to tam lajkujcie. W ogóle możecie napisać, że może jakiś inny symulator, niekoniecznie ten taki, to tak na zachętę zobaczyć, co to jest, tylko nie musicie ten. Może coś innego, jeśli wam się spodoba, to piszcie. I co? I widzimy się w jakimś innym odcinku, nie? No, subskrybujcie, lajkujcie i w ogóle komentujcie właśnie, żeby ten, czy wam się podobało, czy ten, czy coś zmieniać. No i co? Cześć! <laughs>